Siema! W tym poradniku z, y, z, zobaczysz, po, dowiesz się, jak zrobić serwer Hamaci. Bo to jest bardzo proste. Potrzebujesz dwa programy. Hamaci. Tak. Yy, I tu możecie sobie na mój serwer wbić. I folderu z Minecraft Server. Minecraft Server i to też. Żeby z zrobić Minecraft Server, trzeba to pobrać, więc trzeba wejść w przeglądarkę internetową. Ja mam Google Chrome, ale zwykle tutaj nie pokazuje się to, tylko inne. Musimy wpisać tu, tu no, come on, come on, okej. Musimy wpisać tu minecraft kropka net, minecraft kropka net, prezydenta, okej. Okay. Dobrze. Ja to wyłączę. Minecraft. Mm, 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 mm. Oj, nie tu. W adresie. Kropka, kropka net i tak. I jak piszecie minecraft kropka net, wyskoczy wam taka strona, nie? Wy chyba znacie ją. Klikacie download i ten minecraft server kropka exe i to właśnie pobieracie. Ja nie muszę, bo już mam. Więc ja to mogę sobie spokojnie zamknąć. Yy, what the f... Stop. Czy to mogę zamknąć? Tak. A Hamaci to możecie wejść na YouTube, bo ja z YouTube to właśnie zrobiłem, nie? Więc po ściągnięciu róbcie sobie folder. Ups. Yy. Dobra, będę miał nowy. Fuck. Okej. Okej. Yy, macie normalnie takie coś. W, w folderze macie normalnie takie coś. Otwieracie, uruchom. Tak. Potem naklikacie to, minimalizujecie i wyskakuje wam takie coś. Od razu musicie wejść w serwer, ale to chyba będzie inaczej, protist kropka coś, nie, nie kropka log, tylko tutaj będzie pisane.
Properties, nie? Serwer Properties. Otwieracie. Nie wychodzi wam. Przepraszam za ten wielki krzyk. Nie? Musicie otwórz za pomocą notatnik. Otwieracie, wyskakuje wam takie coś. Tutaj na samym do... Y, to musicie najważniejsze uruchomić hamaci. Tak. Y, to możecie tak, to możecie zamknąć. Y, to z hamaci musicie w, y, przypisać lub wyciąć, ja wytnę tutaj serwer I P. Musicie w-, włączyć i wklej. Tu po przepisaniu, tak. Tutaj nie wiem, na przykład Nether Structures, Nether, nie wiem, takie coś. I żeby to było na no premium, to musicie zamiast, y, tutaj w online mode, tutaj zamiast trudne musicie wpisać false. Ja false. False. Tak, a jeśli chcecie na premium, to trudne. Y, czy ten, mają się gracze bić? Ja mam trudne. Y, Spawn Monster, trudne. Ja mam, ja... Ja nie chcę mieć teraz ten mobów. False. False. I ile ma być graczy? Ja wpiszę, że ma, mogą być załóżmy dziesięć. Slo-, dziesięć slotów. I tutaj, y, na samym dole możecie sobie wpisać i co, i co będzie oznaczało wasz serwer. Ja sobie wpiszę Minecraft s-, e, serwer X D jeden dwa trzy trzy dwa trzy. To jest takie coś. Potem możecie jeszcze sobie tutaj minkę dodać. Ja sobie dodam taką. I teraz patrzcie, macie to wszystko uzupełnione. Jak chcecie, teraz zapisujcie plik, zapisz. Naklikacie i już to jest. Możecie wyjść. To możecie tak zrobić. Teraz nie Terraria, przepraszam was. Musicie to ciągle mieć. O. I teraz to możecie już, jak się naładowało, wyłączyć i włączyć ponownie. Po ponownym włączeniu chwilka i się tak. Po, po, po ponownym włączeniu musicie napisać O P i swój nick. W moim przypadku będzie Wert. O, przepraszam. Z mojej. Jak się nazywacie w grze. Tak. I wyskoczy wam O P Wert. Wert. Y, I swój nick, nie? Teraz musicie to, nic nie wyłączacie. Musicie, y, tylko jedynie hamaci możecie. Bo to jest na tym. Ja gram na tym. Musicie to wyłączyć. I włączacie Minecrafta.
Tak. Ja będę miał takie przerywki, więc sorry za to. Wieloosobowy i przepisujecie swoje I P. Ja już mam I P i tutaj piszę to, co pisaliście, czyli Minecraft serwer X D jeden dwa trzy i Minka. I to, i potem, no to swoje I P tam z y, hamachi przepisujecie, dołącz Gabale Pikanta i widzicie? Jestem. Mój serwer działa. Widzicie? To jest bardzo proste. Jedynie inni muszą gracie wbić na wasze ten hamachi. Tak. Więc teraz bye bye. Mi możecie, jak macie Apache, to game mode jeden i macie ten game moda. I to zrobicie, patrzcie. K I L L kill i gdzie się zrespicie, to muszę to po ścięciu tego drewna tutaj musicie zaznaczyć, y, tu będzie wasz spawn lub możecie inaczej, ale jeżeli tu będzie spawn mój. Ja sobie zaznaczę crafting boxem. Tutaj był. I po tym ścięciu drewna będziecie mieli serwer, więc cześć. Cześć.